Dwa mecze na przestrzeni kilku dni, no i poprosilibyśmy o charakterystykę tych najbliższych rywali. Teoretycznie w czwartek rywal łatwiejszy, ale tylko teoretycznie.
Myślę, że taka czerwona lampka zapaliła się po meczu Stali Mielec w Kwidzynie, gdzie potrafili z drużyną o uznanej renomie wygrać. I to dla nas był taki sygnał, gdzie zastanowiliśmy się, czy taki zespół, który gdzieś jest na końcu tabeli, nie jest w stanie zagrozić takim drużynom jak my czy Kwidzyn. Myślę, że to jest kwestia takiej odpowiedniej motywacji i podejścia do każdego zespołu w naszej lidze z myślą o tym, że nikogo nie można potraktować ulgowo, każdego trzeba traktować z największym szacunkiem i przygotowywać się do każdego meczu w najlepszy, jaki jest możliwy sposób.
W przypadku Górnika sytuacja nieco inna, bo tu potencjalnie sportowo zespół bardzo mocny.
Rzeczywiście, no i ta porażka na terenie Górnika Zabrze w pierwszej rundzie była bardzo dotkliwa. Myślę, że w tym przypadku chcielibyśmy, tak jak w przypadku Opola, pokazać, że tamten mecz był nieudany w naszym wykonaniu, był przypadkiem i będziemy chcieli, żeby przed świętami nasi kibice otrzymali prezent w postaci zwycięstwa zarówno ze Stalą, jak i z Górnikiem.
Miałem szansę występu w tym meczu, jeszcze leczyłem kontuzję, oglądałem chłopaków wtedy w telewizji, bo miałem też rehabilitację bardzo intensywną w tym okresie czasu. No i nie pojechałem na ten mecz, no dotkliwa porażka to jest fakt. Już dokładnie nie pamiętam, jak się mecz potoczył, ale myślę, że na początku jakaś tam nawiązanie walki było. Może na początku jakby pierwszej połowy gdzieś tam Górnik odskoczył, później było troszeczkę gonitwy. Było masę błędów, myślę, że potrafiliśmy już wyeliminować na pewno te błędy, które nam się przytrafiały, błędy własne. Gdzieś tam na pewno pracujemy nad lepszą skutecznością rzutową i jeżeli to będzie wszystko poukładane, każdy będzie sobie zdawał sprawę z tego, że trzeba grać konsekwentnie i do pewnej piłki, zminimalizować właśnie te błędy, to w meczu z Górnikiem trzeba się pokusić o zwycięstwo i grać o pełną pulę. Myślę, że powracając też do meczu z Mielcem, liga jest tak wyrównana, gdzie właśnie Mielec pokazał w Kwidzynie, że potrafi wygrać jedną bramką, dużo szczęścia, dużo walki i to zaowocowało właśnie. A Patrząc z naszej strony, nie możemy właśnie zlekceważyć Mielca, podejść do tego w 100% skoncentrowani i zdeterminowani, z chęcią zwycięstwa. No i do następnego meczu z Górnikiem trzeba tylko wypocząć i spróbować znowu powalczyć i zwyciężyć.
Znaczy, wracając jeszcze do kwestii zdrowotnej, bo przecież długo Cię na parkiecie nie było, jesteś już gotowy na 100% do grania, czy to jeszcze nie jest to, co byś sobie wymarzył, życzył?
Znaczy się tak, no, zielone światło dostałem od lekarzy już 3 listopada. Gdzieś tam już przewijałem się po parkiecie wcześniej z półtora miesiąca, ale wiadomo, że to było gdzieś tam trenowanie bez kontaktu, to były tylko rzuty na bramkę, próba zmian kierunków i tak dalej. No, wszedłem z drużyną w pełny trening od tego 3 listopada, w pełen kontakt, zacząłem się gdzieś tam zderzać z chłopakami, no i na razie trzeba pracować nad formą i czekać na swoją szansę.
Mówisz o takim pełnym zaangażowaniu, o takim nielekceważeniu rywala, a czy myślisz, że zdarzyło się takie coś Chrobremu właśnie już w tym sezonie, że to nie jest tak, że Chrobry kogoś zlekceważył, ale że być może nie przyłożył takiej należytej wagi, nie wiem, może w starciu z Gwardią w tym pierwszym meczu.
Znaczy się, to też był początek ligi i myślę, że na początku ligi każdy był zdeterminowany, skoncentrowany i wyszedł na boisko z chęcią zwycięstwa. Ale myślę, że nie mogło być mowy wtedy o jakimś lekceważeniu przeciwnika. Myślę, że po prostu wtedy mógł się mecz nie ułożyć. Teraz patrząc na tabelę i gdzie się znajduje Mielec, gdzie możemy, gdzie inny, tak jak Kwidzyn jest jeszcze wyżej od nas. Tam może było coś takiego, a przyjechali chłopcy, może zagramy mecz, uda się, się nie uda. Tam możliwe, że doszło do czegoś takiego. My jesteśmy gdzieś tam w środku tabeli i mówię, że liga jest tak wyrównana, gdzieś tam od trzeciego miejsca w dół do samego końca, że każdy z każdym może wygrać i nie ma mowy o jakimkolwiek lekceważeniu przeciwnika i trzeba wyjść na boisko z pełną determinacją i z chęcią zwycięstwa.